Hello! Będę dziś mówić na temat tego, jak czasami jest ciężko. Jakby to miał być głównie kontekst studencki i on będzie dalej, bo to też będzie na temat studiów. Tylko że tu będzie na temat tego, jak mi czasami brakuje czasu, chęci i jak nie mam możliwości zrobienia tyle, ile chcę, bo autentycznie się nie da. I jest to niewykonalne, a się starać można, ale ile można. <laughs> Przepraszam. Zrymowałam to nawet nie wiedząc o tym, że to rymuję. Studiuję dziennie od poniedziałku do piątku, a w weekend pracuję w sobotę i w niedzielę. Po osiem godzin na pierwszych zmianach, jakby to był mój warunek, żeby mieć pierwsze zmiany, więc jakby połowę dnia mam wtedy wolne, ale jestem tak bez duszy po tej pracy, że rzadko kiedy mam siłę na coś. Czasami się zmuszam, na przykład głównie w niedzielę, żeby usiąść na przykład do list jakichś, które muszę cokolwiek zacząć, albo do mm, przygotowania się na laboratoria. I jakby to jest coś, co zostawiam sobie najczęściej na weekend, co nie jest mądrym pomysłem, ale no, co mam zrobić? W tygodniu staram się skupić z tym, co mam z dnia na dzień, czyli na przykład jeżeli mam wolną środę, to w środę się na przykład skupiam na tym, co mam w czwartek, czyli na przykład dzisiaj będę się właśnie skupiać na chemii kwantowej, bo mam jutro, a jutro jest czwartek. A za to jak mam wolny piątek, to zazwyczaj robię sobie ułatwienie z tego, co mam w weekend, przenoszę trochę na piątek. Ogółem w ten wolny dzień robię więcej, najwięcej ile mogę. Chociażby nagrywam filmiki na YouTube, odpoczywam, pozwalam sobie odpocząć, jak i na przykład tak do trzynastej, a potem robię, staram się robić jak najwięcej roboty do dwudziestej. Ja nie mówię, że robię siedem godzin nauki, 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 nauki. Nie, nie, nie. Po prostu staram się jak mogę, żeby mieć jak najmniej rozłożone na resztę dni. O... Ale to czasami po prostu wygląda tak, że ja wracam, a jestem na dwóch dniach, mam taką uczelnię, że jestem tam od ósmej i tu jest szesnasta trzydzieści, a raz jestem od ósmej do piętnastej i jakby z człowieka wtedy schodzi cała energia życiowa. Ja nie mam siły, a trzeba przecież coś zrobić, jakby to się samo nie zrobi. We wtorki też mam treningi, na które czasami jak idę, coś tam tak spała, tak dosłownie. I ja się wtedy rozbudzam na treningu i potem mam energię się skupić na nauce i jakby fantastycznie, ale ten dzień to po prostu wygląda, że jestem, wiecie, taka nieswoja, off i on, z energią i jakby po prostu ze mnie cała życiowa energia wychodzi, potem po treningu wraca. Po treningu też jestem zmęczona, ale jestem bardziej zmotywowana do nauki.
Na przykład yy, teraz, jak nie mam nadrobionych wykładów, nie wiem, po co mam chodzić na wykłady, jeżeli nie mam ich nadrobionych, bo jakby nie byłam w stanie, byłam na przykład chora w pewnym momencie i nie było mnie półtora tygodnia na wykładach i byłam tylko na seminariach i na laboratoriach, czyli na czymś, czym muszę być. I wykłady teraz nadrabiam i nie nadrobiłam dalej większości. I się zastanawiam, czy jutro jest w ogóle sens na nie iść, bo jutro je mam. Czy wolę się wyspać i wychurować, bo jestem trochę przeziębiona i podtruta. Jakby nie jestem w stanie na jedzenie popatrzeć i czuję, że mam, wiecie, taki odruch. Ładnie mówiąc. Jak patrzę na jedzenie, to mam takie mm, mm, nie jestem w stanie. Więc wydaje mi się, że się przez święta czymś podtrułam. I mam nadzieję, że to zejdzie jak najszybciej, bo pff, ciężko jest. Um, tym bardziej jak się człowiek musi długo skupiać, a muszę zrobić te wykłady, bo no nie mam wyjścia. A chcę dzisiaj zrobić jak najwięcej, bo nie wiem, kiedy będę mieć więcej tyle wolnego. Jakby mm, organizacja czasu to nie jest problem, bo jakby autentycznie jestem w stanie znaleźć jakieś możliwości, żebym się uczyła. Ale moje ciało odmawia tego słuchać. Jakby moje ciało ma takie, że na przykład jak wracam we wtorki, jest, jestem przed treningiem. Yy, jestem przed treningiem, no jestem gdzieś koło czternastej, to sobie zjem na spokojnie i jest piętnasta, czyli mam godzinę na to, by się na spokojnie pouczyć. Mm-mm. Idę do łóżka. No i zazwyczaj oglądam TikToka, albo sobie coś na laptopie oglądam, ale nawet nie jestem blisko książek, ani po tableta. None. Po prostu moje ciało chce przez siebie to rzucić. Ja nie mówię, że ja nie potrafię się długo motywować, bo ja potrafię na przykład mieć takie dwa tygodnie, gdzie naprawdę siedzę nosem w książkach, albo w wykładach, albo w zadaniach. Jakby, no, trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Ale po prostu w takich momentach, kiedy wiem, że to jest taka możliwość, żebym się uczyła, a nie taki, wiecie, że muszę, to mam takie mech. Ale wiecie, w momencie, kiedy zacznę, to już nie ma wyjścia. W momencie, w którym zacznę. Jakby dosłownie w momencie, w którym zacznę, to już idzie z górki. Po prostu zacząć jest problemem. I każdy mówi, że zacząć jest najtrudniej, a utrzymać to jest jeszcze gorzej. Ale po prostu czasami czuję, jakby moje ciało było przeciwko mnie, albo mój umysł był przeciw, albo mój mózg był przeciwko mnie. Bo czasami czytam coś po pięć razy i dalej nic nie rozumiem. A potem czytam to na następny dzień i jest nagle sensem. A przecież nic się nie zmieniło. Ten tekst nie stał się bardziej Jasne. Po prostu mój mózg też odpoczął. Ale kiedy mam mieć czas na taką regenerację? Jeżeli ktoś powie, że mogę przestać pracować. No nie do końca, bo może i mieszkam z moją rodziną, ale staram się jak mogę utrzymywać sama, nie brać pieniędzy od mojej mamy albo od kogokolwiek z rodziny. A no czasami lubię wyjść ze znajomymi na przykład po laboratoriach na jedzenie. A no jakby każdy wie, jedzenie na mieście nie jest najtańszą rzeczą. Lubię też sobie kupić coś słodkiego, wypić e, alkohol nawet, jeżeli by rzecz ujmując, e, czy Pepsi, czy sok i jakby czemu ma mi to ktoś kupować? Albo też na obóz jadę, który kosztuje trzy tysiące i jestem pełnoletnia, czemu by miała moja mama płacić? Jakby no logicznie rzecz ujmując, to jest moje, więc czemu ma ktoś inny za mnie płacić? Tak samo jak mnie czeka warunek, który mnie kosztuje tysiąc dwieście złotych, o ile zaliczę ten semestr, który teraz mam. I też za niego muszę zapłacić i jakby pracuję na to, by mieć na to pieniądze. By pozwolić sobie na oddech, ładnie mówiąc. I żeby mieć jakby przyjemności. No i też ciuchy nie są tanie. Ostatnio byłam na zakupach i wydałam sto trzydzieści dziewięć złotych, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sto czterdzieści złotych na spodnie. Bo dosłownie sobie moje przedziurawiłam. Jakby, no, moja wina, że sobie przedziurawiłam, bo dosłownie się zahaczyłam, nawet nie wiem o co, zahaczyłam się i na połowie uda miałam przecięcie. Więc nie mogę zrezygnować z pracy, bo ja nie chcę obciążać dodatkowo mojej mamy, która utrzymuje mojego brata i też sama pracuje, jakby jestem w stanie to zrobić. Nie, nie byłabym w stanie sama się utrzymać, jakby, że mieszkać na swoje, bo uważam, że nie wyrobiłabym całego etatu albo trzy czwarte etatu, bo taka pół etatu, takie osiemdziesiąt, sześćdziesiąt osiemdziesiąt godzin w miesiącu jest do zrobienia, ale sto sześćdziesiąt, dwieście. Nie. Yy, może w wakacje i wtedy pójdę, ale na ten moment nie. A że lubię mieć takie przyjemności, no paznokcie chociażby, to nie zrezygnuję z pracy. Yy, I wolę się naprawdę męczyć te dwa dni i móc po prostu sobie po, potem pójść, kupić coś za własne pieniądze, niż siedzieć i prosić moją mamę, która sama nie ma jakoś super dużo. Ale no to jest temat na inny filmik. Tutaj miało być... O, wait, muszę iść ściągnąć jednak. Dawno nie nosiłam i mnie uszy bolą. O.
Straciłam wątek, bo mój dziadek ode mnie coś chciał. Eee, zgubił okulary. Eee, więc zrezygnuję z pracy, może w wakacje. To chyba był kontekst, prawda? I czasami po prostu też moje ciało odmawia posłuszeństwa pod względem tym, że się rozchoruję, tak jak na przykład teraz. I nie jestem w stanie funkcjonować na takich wysokich obrotach, jakbym chciała. Ja bym się najchętniej położyła, poszła spać, wyspała to i żeby jakkolwiek funkcjonować. A no się nie da. Jakby trzeba zacisnąć zęby, dosłownie. I to robić. I ja też nie uważam, że jestem najlepszą osobą, która spędza dużo czasu na nauce, bo jakby to, co to, to nie. Bo ja nie uważam, że jakoś dużo tego czasu jest. Znam osoby u mnie, które faktycznie nad tym potrafią siedzieć po kilka godzin, wszystko rozpisywać i rozpisywać. I na szczęście je, przyjaźnię się z nimi i mam tą możliwość zobaczenia potem tego i zrozumienia o to, co chodzi. Bo no, znajomi też ratują na studiach. Czasami jak dosłownie nie mam energii na nic. Ale chociaż przeczytam to, co oni zrobili. Jakieś notatki gotowe do egzaminu, do kolokwium. To to pomaga. Jakby ja się uczę jednak przez pisanie. I jakby sama jakbym to zrobiła, byłoby pięć tysięcy razy lepiej. Ale jak nie mam siły, to to przeczytać. I chociaż wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. To jest cudo. To, to ja uwielbiam. Ale no, nie mówię, że chcę na tym polegać, bo jakby jestem na studiach, żeby sama się uczyć, jakby sama studiować. Jestem studentką, a nie... Jak się nazywa osoba, która wykorzystuje ludzi? Uciekło mi słowo. Polski to ciężki język. Nie pamiętam. W każdym wypadku nie jestem osobą, która tak wykorzystuje ludzi, bo jakby... Po co mi to? Jakby faktycznie wysyłamy sobie zadania i analizujemy to i się pytamy siebie nawzajem o rzeczy. Na przykład teraz na jednym z laboratoriów, na którym każdy ma jakby swój numerek i mamy różne zadania. Stworzyłam dysk i jakby każdy ma swój dysk i można zobaczyć, jak on zrobił swoje ćwiczenia, w sensie notatki i to wykorzystać, nawet przepisać, ładnie mówiąc, bo to jest akurat autentyczna pomoc. Bo nie zawsze mamy te same ćwiczenia, więc bardzo często trzeba też zrobić własne notatki, ale jak już się jakieś pokrywają, masz mniej roboty. Musisz się tylko tego nauczyć i to przepisać, a nie zrobić research cały, przepisać i się jednak nauczyć. Więc jakby zabiera ci się to, co zazwyczaj zajmuje najwięcej czasu, co nie każdy z nas tak robi, ale ja na przykład w tym wypadku po prostu czytam instrukcję i wykorzystuję to, co jest w instrukcji, ale już nie, nie szukam tego w książce.
Mm, bo uważam, że wydaje mi się, że ta osoba jest na tyle odpowiedzialna, że sama też zrobiła. Teraz mnie czeka ostatnie ćwiczenie, które tak mogę wykorzystać, a potem też sama robię swoje notatki. I jak mamy potem też pytania do ćwiczeń, to nie jest problem na, na, zapytać się, ale trzeba mieć na to siłę. Trzeba mieć też chęci, by mm, wiedzieć cokolwiek. Bo nie pójdę się spytać o ćwiczenie, o którym nawet nie wiem, o czym jest. Jakby nie pójdę się spytać na przykład o ćwiczenie numer trzy, które, o ile była, dobrze pamiętam, było z lodem. O to, czy ja mam nagle podgrzewać. Jak to, mm, w sensie są ćwiczenia z lodem, gdzie się podgrzewa. Ale to później. Ale w każdym wypadku chodzi o to, że trzeba jednak coś wiedzieć, żeby móc też znajomych pytać, bo no nie wleją mi wiedzy do głowy. Muszę sama coś umieć. Ale po prostu czasami są też takie zastoje, kiedy nawet jeżeli się uczę kilka godzin, nic mi nie wchodzi. Tak miałam z biologią. Nie zliczę, ile godzin nad tym siedziałam i nic mi nie weszło. Oczywiście nie mówię, że nic, w stu procentach nic, ale no to był taki jakiś mały procent, że... Mm. I po prostu czasami uważam, że studiowanie i pracowanie to jest najgorsze połączenie, jakie się da zrobić, bo no ja podziwiam ludzi, którzy potrafią robić to i to w pełnym wymiarze godzin. Jakby you have my heart. Yy, bo są takie sytuacje, że jednak trzeba. Ale no nie powiem, żeby to było jakoś... To też nie jest super trudne. Jakby jak mam jeden dzień wolny w tygodniu, to chociaż raz sobie pośpię. I mogę sobie na to pozwolić. Ale mam znajomych, którzy w ogóle wyjeżdżają do domu w tom i z powrotem w weekend i robią nauki milion milionów i w tygodniu są skupieni, a znowu potem na weekend wracają do domu. I może nie są to jakieś super dalekie podróże, ale mimo wszystko człowiek się tym męczy. A oni mi mówią, że a nawet sobie zadania porobią w pociągu. Ja bym nie była w stanie się skupić. Naprawdę nie. Mm-mm. A tu się okazuje, że się da. I no też takie osoby cię motywują. Jak poznajesz dobre osoby, to cię motywują. I ja uważam, że w tym wypadku ci znajomi ciągną mnie do góry niż w dół. To ja ich najwyżej ciągnę w dół. Co źle brzmi, ale naprawdę czasami uważam, że zadaję tak głupie pytania, że głowa mała. Ale z drugiej strony lepiej, żebym zadawała pytanie niż milczała. Więc też uważam to za mini sukces. Eee, pogodzenie tego wszystkiego nie jest proste, ale nie jest niemożliwe. Ale jest ciężkie. Jakby naprawdę czasami nie wiem, w co w ręce włożyć. Nie wiem, czy na przykład zadbać o siebie, czy się pouczyć, czy wywalić to wszystko i pójść spać.
Czy po prostu przeczytać książkę do końca, zamiast w ogóle zacząć się uczyć, co też się potrafi zdarzyć. W sensie nie, że przeczytać do końca książkę, ale zacząć książkę, ale nawet nie zacząć się uczyć. Co nie jest zazwyczaj u mnie taki... Pod, nie jest, u mnie to zazwyczaj nie jest, ale zdarza się. I jakby zrobienie tego tak, żeby jeszcze mieć czas na przyjemności. Na przykład, żeby pójść spotkać się ze znajomymi. To jest cud. Malina. No jakby spędzanie też czasu ze znajomymi. O, mój piesek do mnie idzie. Nie chodź. Niusiu. O. No w każdym wypadku to jest... Yy, to jest mm, możliwość spotkania się też ze znajomymi i mieć na to czas i siłę. I faktycznie czas ze znajomymi ci to wynagradza, bo nagle endorfiny ci się wydzielają, więc jesteś szczęśliwa. Ale potem wracasz, jest już też super późno. Albo idziesz spać, albo coś. I ten czas ze znajomymi jest warty. Jakby naprawdę uważam, że jest warty. Ja mogę nawet rzucić naukę i pójść się spotkać ze znajomymi, jeżeli mnie potrzebują, albo coś tego typu. Bo po to są. Ale to czasami tak wygląda, jakbym się nie uczyła czasami w ogóle. A to jest naprawdę czasami tak, że ja siedzę kilka godzin nad książkami, a potem jest tak, że nie siedzę w ogóle. I nie da się czasami tego tak wyśrodkować i powiedzieć, że raz jest dobrze, raz jest źle. No nie da się. To jest po prostu... Czasami jest super przyjemnie, bo trafi się super tydzień, kiedy naprawdę masz super energię i masz takie Jezu, może tak być zawsze. A potem masz identyczny tydzień, w którym twoja energia jest całkowicie inna i masz takie chcę, żeby to się skończyło. Chcę iść do łóżka. Moje gadanie trwa osiemnaście minut, a gadam praktycznie o tym samym. I bardzo przepraszam was za to. Ale po prostu chciałam z siebie wyrzucić. Bo jednak uważam, że po to ten kanał był, żebym mogła powyrzucić z siebie niektóre rzeczy. I dziękuję za wysłuchanie, jeżeli w tego wysłuchacie. I bye bye. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas i miłego dnia albo wieczoru.